No właśnie, jak Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie świętować, jeśli to jest odpowiednie słowo, dwurocznicę, dwulecie rządów koalicji piętnastego października?
Mamy swoje, swój pomysł na to, będzie on jutro przedstawiony. Mamy dzisiaj klub, który będziemy dopinać pewne działania, które chcemy przedstawić.
A to ma być konferencja partii politycznej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Czy to będzie być może wystąpienie liderów całej koalicji?
To będzie z naszej strony konferencja Partii Polskiej dwa tysiące pięćdziesiąt.
To będzie konferencja w Sejmie, w jakimś szczególnym dla formacji miejscu?
Tak, nie, no to będzie, plan jest na razie, żeby zrobić konferencję prasową i na ten temat będziemy dzisiaj jeszcze szczegóły dopinać, panie redaktorze.
Będą wszyscy parlamentarzyści razem z liderem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt?
Oczywiście.
I co na tej konferencji usłyszymy, panie przewodniczący?
Panie redaktorze, to jest pewna niespodzianka, która dzisiaj wieczorem zostanie dograna i pozwoli pan redaktor, że dogramy sobie to wewnętrznie i przedstawimy na, w najbliższych godzinach.
Mhm, ale to będzie podsumowanie sukcesów, osiągnięć, planów zrealizowanych przez państwa formację?
Panie redaktorze, proszę pozwolić nam poczekać i wyjść z tym. No, za dużo bym musiał powiedzieć, a nie chciałbym przed tym wydarzeniem, które, które planujemy.
Mhm, dobrze, to inaczej zapytam. Proszę w takim razie teraz powiedzieć, panie przewodniczący, jakie są realne osiągnięcia państwa formacji w ciągu tych dwóch lat od powołania koalicji piętnastego października?
Że przede wszystkim to jest ciężka praca w rządzie, którą wykonały wszystkie nasze panie ministry. Mamy przecież uruchomione całe K P O i pieniądze, które spłynęły z K P O do Polski. To są, to są osiągnięcia, to jest, to jest bardzo duże osiągnięcie, bo przecież tego nie udało się zrobić przez um, osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Ja rozumiem, ale pytam, pytam, pytam nie o poziom, czy praca była ciężka, czy nie, tylko konkretnie takie kłopoty ludzi rozwiązane konkretnie, gdzie ludziom żyje się lepiej, dzięki państwu zaangażowaniu.
To jest także, ale właśnie powiedziałem bardzo konkretnie, bardzo, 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 kon-, bardzo konkretnie, panie redaktorze, jeżeli chodzi właśnie o K P O. Dzięki K P O udało się zrealizować wiele inwestycji. To przecież jest jeden z takich ważniejszych punktów, które, które, które się udało z, z, zorganizować. Proszę zwrócić uwagę, to też jest działania w, w ramach kolejnego ministerstwa, które było, to jest Ministerstwa Klimatu i Środowiska. To nie tylko te ostatnie działania, które dotyczą powstania Parku Dolnej Odry, ale to także cały system kaucyjny, to także energia elektryczna, którą udało się utrzymać, panie ministrze, na wysokim poziomie. To także na przykład Moc Małych Społeczności, czyli program, który powstał w ramach prac Ad-, Ady Porowskiej, pani minister Adriany Porowskiej, która no, pomaga takim małym organizacjom społecznym się realizować. To także projekty ustaw, które które, które złożyliśmy i które procedujemy w Sejmie. Mam nadzieję, że wreszcie uda się zakończyć pracę nad tą najważniejszym, jednym z naszych najważniejszych projektów, o których od samego początku mówimy, czyli o odpolitycznieniu spółek Skarbu Państwa.
No to się nie udało, panie przewodniczący, zdecydowanie o tym przyznaje również poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Rafał Komarewicz. Nie udało się również odpolitycznić, co przyznają sami politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt mediów publicznych, więc nie wszystkie te obietnice zostały spełnione.
Jasne, oczywiście. Nad mediami publicznymi udało nam się teraz, znaczy teraz bardzo ciężką pracę wykonuje Marta, więc mam nadzieję, że w końcu ten projekt zostanie doprowadzony. Dostaliśmy też, proszę zobaczyć, całkiem, Marta Cienkowska, pani minister Marta Cienkowska.
Marta, czyli?
Proszę zobaczyć ten, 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 ten obszar odpowiedzialności dostaliśmy tak naprawdę w ostatnim czasie i wiem, że pani minister bardzo ciężko też nad tym, nad tym pracuje. Co chodzi o, o spółek Skarbu Państwa, tak, ma pan rację. Tutaj mamy bardzo silny opór, także i kolegów z współkoalicjantów, ale ostatnie działania między innymi pana posła, o którym pan redaktor wspomniał, no, zmierzają w tym kierunku.
A ma pan poczucie, że wyborcy nie do końca docenili państwa zasługi w ciągu tych dwóch lat, biorąc pod uwagę, jakie dzisiaj wyniki sondażowe ma Polska dwa tysiące pięćdziesiąt?
Znaczy przed Polską dwa tysiące pięćdziesiąt bardzo duże wyzwanie, oczywiście, że tak, ale ja dalej wierzę, że ten projekt jest w stanie się powieść. Ja dalej wierzę, że to nie jest tylko projekt na jedną kadencję, ale że to będzie projekt, który w przyszłych wyborach także będzie na scenie politycznej i mam nadzieję, że uda mi się czynnie do tego przyczynić także pracą na rzecz naszej partii.
Czyli rozumiem, że będzie pan kandydował na przewodniczącego formacji Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. I co? I popchnie pan tę formację do przodu, tak że odbije się od tego jednego, dwóch, trzech punktów procentowych, jakie dziś notuje w sondażach?
Ja nie powiedziałem, panie redaktorze, że będę startował, to żeby była jasność. Ja mówię, że swoją pracą na pewno w, przyłożę się do tego, żeby ta partia ruszyła do przodu. Zresztą na poziomie prac związanych z praworządnością ta praca moja i komisji, którą także kieruję, pokazała, że ta naprawa tej praworządności jest dla mnie bardzo ważna i istotna. Więc tę pracę bardzo staram się niezwłocznie, jak tylko wpływają ustawy, pchać, pchać do przodu. Natomiast tak, ja wierzę w to, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt może się, może się znaleźć na tej scenie politycznej w dalszym, w dalszym czasie. Proszę zwrócić uwagę, bardzo duży też inicjatywa legislacyjna w zakresie ochrony praw obywateli w stosunku do deweloperów. To także były działania nasze, wypływające z naszej strony, także zablokowanie kredytu zero procent i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
A czy zna pan szczegóły tych rozmów, negocjacji, na jakim one są etapie w sprawie tej nowej funkcji, którą chce uzyskać Szymon Hołownia, funkcji międzynarodowej wysokiego przedstawiciela do spraw uchodźców w ramach Organizacji Narodów Zjednoczonych? Na jakim to jest etapie? Jakie są szanse Szymona Hołowni dzisiaj?
To znaczy, to jest jeszcze, znaczy ma być rozstrzygnięty ten etap do połowy grudnia, z tego co słyszałem. Ja uważam, że akurat to jest wielka nobilitacja dla naszego kraju i liczę na to, że uda nam się w Polsce, bo to chodzi o Polskę, uda się Polsce uzyskać, że ten, że marszałek Hołownia zostanie, no, zostanie wysokim komisarzem. To jest wielka nobilitacja, to jest bardzo odpowiedzialne stanowisko, ale wpisujące się przede wszystkim wrażliwość, jaką Szymon Hołownia ma, więc myślę, że byłaby to bardzo dobra zmiana na tym stanowisku.
Bardzo dobra zmiana. Z jakiego powodu? Z powodu tego, że obecny wysoki komisarz źle pełni swoją funkcję?
Znaczy, bo, znaczy, przepraszam, źle się wyraziłem.
Mhm.
Nie, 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 nie. Źle się, źle się wyraziłem, panie redaktorze. Dobra, może nie dobra zmiana, tylko dobra nowa wizja, którą zresztą Szymon Hołownia pokazywał. Proszę zwrócić uwagę, że Szymon, to jest tak jakby, to jest wrażliwość Szymona. Szymon budował swoje stowarzyszenia, fundacje wcześniej, które teraz obecnie na całej, na całej, na całym świecie pomagają, także i pomagały bardzo długo w strefie Gazy, więc myślę, że to jest bardzo dobre, to taka rozwiązanie dobra, do, taka funkcja wpisująca się w tą wrażliwość Szymona Hołowni, o której cały czas mówiłem.
Chociaż no właśnie z drugiej strony nie miałem takiego wrażenia, żeby przez te dwa lata ten obszar, tematyka uchodźców czy polityki migracyjnej była na piedestale tych zainteresowań Szymona Hołowni. Chyba niezbyt często o tym mówił i wielu ma wrażenie, że dzisiaj ten pomysł powstał dość nagle. Dla wielu jest pomysłem zaskakującym. Jak to skomentować? Jaki odbiór jest tego wśród samych wyborców Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, że lider tej formacji, dwukrotny kandydat na prezydenta, no chce opuścić tę łajbę?
Panie redaktorze, ale zupełnie nie opuścić. Jest, zrozummy, że kadencja niektórych organów kończy się w trakcie trwania kadencji i trzeba wtedy w trakcie trwania kadencji w danym kraju rozpocząć albo ubieganie się, albo kandydowanie, w zależności od urzędu, którym się jest, aby osiągnąć ten cel i aby to stanowisko, tą funkcję objąć. Dlaczego mówię, że Szymon ma wrażliwość w zakresie tym. Jego całe życie było związane przecież z pomaganiem ludzi, z pomaganiem ludzi na całym świecie. Dlatego właśnie przecież zbudował obie te fundacje, które, tak jak już wspomniałem, pomagają dziesiątkom tysięcy ludzi. Ja myślę, że także funkcja marszałka, marszałka Sejmu przez Szymona Hołownia piastowana pokazała, że potrafi podejmować bardzo trudne decyzje, potrafi kierować bardzo trudnymi organami, bardzo skomplikowanymi.
No dlaczego zatem z tego rezygnuje, panie przewodniczący?
Więc myślę, że...
Bo wyborcy dwa tysiące, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie byli uprzedzani o tym, że Szymon Hołownia będzie chciał na półmetku kadencji zrezygnować z polskiej polityki i objąć stanowisko międzynarodowe.
Panie redaktorze, ale ja bym chciał, żebyśmy zmienili trochę retorykę. I to nie chodzi mi o pana redaktora, tylko mi chodzi o taką retorykę, która jest pokazywana wszędzie. Uważam, że powinniśmy być po pierwsze dumni, że Polak jest w ogóle widziany, w, jeśli chodzi o kandydowanie na to stanowisko i powinniśmy położyć wszystkie...
Ale przez kogo jest widziany, panie przewodniczący?
Panie redaktorze, jeśli pan pozwoli, przez, przez premiera Polski, przez ministra spraw zagranicznych, przez prezydenta Polski, a także jest dostrzeżony jako kandydat przez samego pana Filipa Grandi, jak i Antonio Guterresa, który przed panem Grandi pełnił funkcję tego wysokiego komisarza, bo przecież on ma największą wiedzę w tym zakresie i przecież proces decyzyjny również, żeby to stanowisko objąć.
No właśnie przez kogo?
Ja bym chciał, żebyśmy teraz my jako Polacy położyli wszystkie ręce na pokład i doprowadzili do tego, żeby także wsparciem tu z Polski marszałek Hołownia to poczuł i żeby dążyli do tego, żeby Polak stanął na czele U N H C R. Przecież to jest bardzo ważne dla naszej pozycji międzynarodowej. To naprawdę...
No ale ja jeszcze niedawno słyszałem, panie przewodniczący, z całym szacunkiem, jasne, powinniśmy jako Polacy kibicować marszałkowi Hołowni, czy każdemu innemu Polakowi, który stara się objąć ważne funkcje międzynarodowe, ale jeszcze niedawno słyszałem od Szymona Hołowni, że on chce budować formację, która realnie będzie załatwiać ludzkie problemy, po, problemy Polaków w perspektywie znacznie dłuższej niż rok dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty szósty. Przecież Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, no właśnie, ma w Polsce tę perspektywę roku dwa tysiące pięćdziesiątego. I dzisiaj nagle Szymon Hołownia chce z tej polityki odejść, zostawić marszałkowanie, zostawić swoje wpływy w koalicji. No i właśnie, jak to interpretować?
Panie redaktorze, ale właśnie przez taką retorykę my sami siebie piłujemy gałąź, na której jesteśmy.
Nie no, panie przewodniczący, ale to, to ja jestem dziennikarzem, ja zadaję pytania, no co ja mam państwu klaskać, że Szymon Hołownia chce zostać wysokim komisarzem w ramach O N Z?
Już, ale nie, ale proszę, ale nie, proszę, panie, panie redaktorze, ale proszę, ale, ale, panie redaktorze, ale proszę się nie, proszę mi pozwolić skończyć, jeśli pan redaktor by pozwolił. Wręcz przeciwnie, uważam, że tak, bo to także jest y, y, zadanie naszych dziennikarzy, żeby to podkreślać. A ja jeszcze raz podkreślam, marszałek Hołownia w żaden sposób nie ucieka. Jest to retoryka, która dla mnie jest nieakceptowalna.
Ale ja nie użyłem takiego słowa, panie przewodniczący.
Szymon Hołownia także, Szymon Hołownia także, ale jeśli można, jeśli już nie mówię, Szymon Hołownia także powtarzał bardzo długo, bo do tych słów chciałem nawiązać pana redaktora, że słyszał pan słowa Szymona Hołowni odnośnie budowania formacji.
Ja pytam, co się takiego wydarzyło. Ja się pytam, co się takiego wydarzyło.
Także mówił, że nastąpi taki moment, w którym on przekaże pałeczkę kierowania tym, tą partią swojemu następcy. I to właśnie czyni w najbardziej odpowiedzialnym momencie, który, który może, który może robić. Jest dwa lata do wyborów, jest tutaj szansa, żeby można było tą partię pokierować, pokazać może inne tory, pokazać może inną drogę, pokazać może inną wizję, którą, która będzie dostrzegana. Myślę, że w bardzo dobrym, odpowiedzialnym momencie to robi dla naszej organizacji. Zresztą zarówno w fundacjach na pewnym etapie przekazał przywództwo, potem w stowarzyszeniu, które budował, także przekazał przywództwo. Zgodnie z umową koalicyjną przekaże przywództwo w Sejmie jako marszałek, także i w partii przekaże teraz to przywództwo. I ja naprawdę całymi siłami liczę na to, że Szymon Hołownia zostanie komisarzem w U N H C R.
Ale niektórzy, niektórzy politycy koalicji właśnie zastanawiają się, czy Szymon Hołownia na pewno funkcję marszałka przekaże, mówię w skrócie, Włodzimierzowi Czarzastemu, dlatego że niedawno na konferencji prasowej w Sejmie stawiał warunek, że owszem, zrezygnuje z funkcji marszałka Sejmu, o ile pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zostanie wicepremierem. Z tego, co ja słyszę od polityków Koalicji Obywatelskiej, absolutnie nie jest przesądzone, że pani Pełczyńska-Nałęcz wicepremierem zostanie i to w najbliższych dniach czy w najbliższych tygodniach.
Panie redaktorze, to jest decyzja, jeśli chodzi o wicepremiera, która należy do premiera Donalda Tuska. Natomiast no, oprócz umowy samej treści umowy koalicyjnej są także ustalenia między liderami partii, które, które, które zostały dokonywane na licznych spotkaniach, na których panowie się spotykali i pewne rzeczy ustalali. Jeżeli chodzi o funkcję marszałka, to ja, panie redaktorze, zapewniam, Szymon jest osobą, która ma kręgosłup moralny, umów dotrzymuje. Powiedział i od samego początku mówił, że umowy koalicyjnej w zakresie przekazania także stanowiska marszałka dotrzyma i ta umowa zostanie wypełniona.
Panie przewodniczący, na koniec to przypomnę pana słowa z dwudziestego piątego września. Na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery mówił pan: rozmawiałem z Szymonem, wiem, jakie są jego plany na jego dalsze działanie. Zapewniam, że nie zrezygnuję z mandatu poselskiego, zostaję w polskiej polityce. Tu nie było zapowiedzi, że marszałek Hołownia będzie chciał objąć ważne funkcje międzynarodowe. Tylko była tutaj deklaracja, że on zostaje w polityce.
No. Panie redaktorze, marszałek Hołownia ma, mu, musi być przygotowany także na, na dwie opcje, także na tą opcję, w której nie uda mu się uzyskać tego tytułu, kiedy, znaczy tego, tej, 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 tej funkcji. I wtedy także podkreślił po Radzie Krajowej, że zostanie przyjmie funkcję wicemarszałka, która jest przewidziana w umowie koalicyjnej i będzie dalej pełnił obowiązki posła, jak i wicemarszałka Sejmu, żeby kontynuować tą misję, którą chyba nie mamy żadnej wątpliwości, że Sejm pokazał się z zupełnie innej strony, że pokazał, że Sejm może inaczej pracować, że Sejm może być tym miejscem, w którym się dyskutuje, ale także Sejm może być miejscem dla obywatela. Czyli przede wszystkim udało się otworzyć Sejm, nie tylko jeśli chodzi o te barierki słynne, ale także przede wszystkim o możliwość niesamowitej innowacji, czyli komentowania każdej ustawy. Czyli każdy obywatel może skomentować ustawę i powiedzieć, co jest dobrego, a co nie w tej ustawie.
Mhm. No, zastanawia mnie jeszcze, żeby tak zatoczyć koło i wrócić do pierwszej kwestii. Zastanawia mnie, dlaczego jednak liderzy koalicji nie mogą wystąpić wspólnie, bo z tego, co ja wiem od parlamentarzystów czy dawnej Trzeciej Drogi, czy Lewicy, koalicjanci nie wiedzieli, że premier Donald Tusk planuje takie indywidualne wystąpienie w środę w Piotrkowie Trybunalskim. Dlaczego liderzy koalicji Szymon Hołownia, Donald Tusk nie wystąpią razem?
Ale ja też uważam, że koalicja powinna się też pokazać z jednej strony. Pamiętajmy jedną rzecz, że to jest decyzja pana premiera, nie tylko i wyłącznie decyzja Szymona Hołowni. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest gotowa także stanąć obok wszystkich ugrupowań koalicyjnych, jeśli chodzi o ten historyczny dzień, czyli o tego piętnastego października, który, który był naprawdę wspaniałym dniem, bo się udało zrealizować to, z czym szliśmy tak naprawdę głównie do sztandarów, żeby, na, na, do wyborów, żeby odsunąć PiS od władzy po tych ośmiu latach złych rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. No, nie dla wszystkich chyba to jest taki wspaniały historyczny dzień, bo jak czytam sondaże, to wedle C B O S rządowej pracowni mm, bezpośrednio w porównaniu z badaniem zrealizowanym przez C B O S bez, bezpośrednio po wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku znacząco zmniejszył się odsetek Polaków uważających, że mają wpływ na sprawy kraju. To jest spadek o dwadzieścia punktów procentowych do trzydziestu czterech zaledwie procent. Pan jest zadowolony z tych badań po tych dwóch latach?
Ale oczywiście, że nie, panie redaktorze, wręcz przeciwnie, uważam, że, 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 że te badania powinny coś, coś nam pokazywać. Natomiast proszę zwrócić uwagę, ja już o tym mówiłem, no, ze strony parlamentu, ze strony marszałka daliśmy sprawczość obywatelom większą niż do tej pory była, czyli naprawdę realnego kierowania uwag do Sejmu, do parlamentu na temat tworzonego prawa. Już większej możliwości, czyli narzędzi w ręce ludzi oddać się nie da, więc wydaje mi się, że to był bardzo dobry krok w tym kierunku, ale szczerze to bardzo smutne wyniki badań.